Wczoraj mieliśmy małą imprezkę. Poznanie naszej córki z synem przyjaciół. Eee, no cóż, no, posiedzieliśmy, zjedliśmy niezdrowe bagietki, niezdrowe chipsy, zdrową sałatkę. Wypiliśmy po kilka małych piw. To wszystko mówię Ci dlatego, że chciałbym Ci powiedzieć, że nie ma po pierwsze odpowiedniego momentu na to, żeby schudnąć. Tak jak zresztą powiedziałem Ci to wczoraj, bo okazje same się znajdą. Jeśli nawet się nie znajdą same w kalendarzu, to, to Ty je znajdziesz. Bo po prostu najzwyczajniej w świecie będziesz chciała, będziesz chciał wyluzować i zjeść coś spoza schematu, jaki sobie wyznaczyłaś. A druga sprawa jest taka, że weekendy często są prowodyrem załamania naszej diety. I dlaczego tak się dzieje? Jak to się dzieje, że akurat weekend, a nie wtorek, nie czwartek, nie środa, to taki okres, który powoduje, że nam się odechciewa i trochę próbujemy sobie poluzować nasze założenia.
Ciężko to się wchodzi. A nie miałam jak inaczej zachować.
Aj, Boże święty. To jest właśnie ta kobieta. O, proszę.
No ale nie było inaczej jak. W sensie, bo tam był samochód wcześniej i nie można było inaczej.
No tu jest właśnie ten parking taki. Dobra, my jedziemy do neurologa. Czyli rozpoczynamy zapowiedź naszych, yy, naszej, jak to się mówi?
Maraton.
Maratonu, dokładnie. No, jesteśmy po lekarzu, okazuje się, że wszystko jest w porządku, tak jak zresztą myślałem, ale tu mamy pani Karę. Dzień dobry, pani Karo.
No. Słuchajcie, teraz za mnie stres schodzi, tak mnie boli głowa strasznie. Masakra, jeszcze hormony buzują. Płacz poplątany ze śmiechem. Ale już jest dobrze.
<laughs> Jak to zabrzmiało w ogóle, płacz poplątany ze śmiechem.
No, naprawdę.
Masakra. No dobra. A my właśnie sprzątamy, bo dzisiaj odwiedzają nas rodzice Karoli i moja mama, także mamy lekkie stresy i zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Właśnie był u nas listonosz, kurier i zostawił nam paczuszkę, ale oczywiście nie mogłem się powstrzymać i poczekać z nagraniem, tylko już ją rozpakowałem, ale już Ci pokazuję, co to jest. No i właśnie, proszę bardzo. Ostatnio zrobiłem ankietę, czy chcielibyście kurs, czy chcielibyście e-booka. Odpowiedzi były różne. Tak naprawdę może i większość była za e-bookiem, ale dostałem mnóstwo komentarzy, które e, akcentowały jednak znaczenie kursu, bo jest to jednak o wiele bardziej taka uniwersalna e, wersja przekazywania wiedzy, do której można wrócić i tam jest takie creme de la creme wszystkiego, co chcesz przekazać. No i do tego kursu, ale nie tylko do tego, bo również do moich vlogów potrzebowałem właśnie jakiegoś narzędzia. To narzędzie mieści się właśnie tutaj.
Na tym obrazku. Także mega się cieszę. No a czasem trzeba zmusić się do treningu, mimo tego, że się nie chce, no to iść, dlatego że później czeka cię za to super nagroda w postaci wyrzutu endorfin i to się po prostu ceni, a ja przynajmniej to bardzo, bardzo lubię. Hej. No jestem po treningu, jak widać, chyba widać, jestem mega zmęczony, nawet bluzę mam mokrą, chociaż przed chwilą <laughs> założyłem dopiero. I cóż, jeśli chodzi o weekendy, to jest o tyle skomplikowana sprawa, że weekendy traktujemy jako takie zakłamane dni, które możemy wykorzystać na to, że będziemy sobie odpoczywać, ale nie tylko pod kątem mentalnym, ale też pod kątem żywieniowym. Czyli jeżeli namęczyłem się, namęczyłam się od poniedziałku do piątku z dietą, no to dlaczego miałabym nie skorzystać i nie zjeść czegoś spoza tych ram, które sobie ustaliłam? Ale dlaczego na przykład nie mogłabyś tego zjeść jako posiłku jednego, na przykład we wtorek na obiad albo w czwartek na kolację? Dlaczego to sobota lub niedziela ma być tym dniem, który jest odpowiedni do tego, żeby wreszcie zgrzeszyć? Ale ta sobota często się zapętla o niedzielę, już w piątek wieczorem próbujemy mm, uciec od tych nawyków żywieniowych, jakie sobie wypracowujemy. I mam wrażenie, że za bardzo celebrujemy zakazane posiłki, że traktujemy je jako taki święty graal, jako zakazany owoc. W momencie, kiedy poprzestawia nam się w myśleniu, poprzestawia nam się taki schemat, że burger, pizza czy, czy, czy lody to jest nie zakazany posiłek. To jest normalny posiłek, jeden z wielu. Taki sam jak kurczak z ryżem, jak parzona ryba. Wiadomo, że nie taki sam. Chodzi po prostu o e, klasyfikację, po prostu jedzenie, po prostu dostarczenie energii. Kiedy zrozumiemy to, że ja mogę to jeść, ale nie muszę, ale na pewno nie zamierzam tego dzielić i tworzyć z tego nie wiadomo jak zakazanego posiłku. Nie celebrować tego, że może kiedyś. Jeżeli zrozumiem, że mogę to jeść, ale nie muszę, to najzwyczajniej w świecie po prostu nie będę tak obsesyjnie o tym myśleć, nie będę odliczał dni do tego, żeby wreszcie zjeść tą, tą wymarzoną zapiekankę, ten kubeł lodów. Bo ten kubeł lodów możesz po prostu zjeść na tygodniu, po prostu też wracając do diety. Nie będąc w tym złym schemacie, nie będąc w tym błędnym kole, jaki większość osób niestety przeżywa na diecie. To tyle z mojej strony. Do zobaczenia jutro.